Cześć moi kochani. Znajdujemy się w tej chwili w Fałowicach przed domem. Specjalnie wybrałem taki odcinek e, prosty, żebyśmy mogli się zobaczyć, właściwie zobaczyć odległość, chociaż będzie to dzisiaj utrudnione ze względu na mgły, ale liczne prośby, jakie dostawałem od Was, żeby sprawdzić zasięg sygnalizatorów firmy Tandembaits Icon M plus, skłoniły mnie do tego, żeby yy, nagrać ten materiał. <clears throat> Także przejdźmy do e, sprawdzenia tego zasięgu. No a później sobie powiemy, zobaczymy jak daleko jesteśmy, zobaczymy na nawigacji jak daleko żeśmy odeszli od domu, bo podejrzewam, że nie będziemy się widzieć, jeśli chodzi o e, sam sygnał z tych sygnalizatorów. Dobra, wyjmujemy jeden z setów, <clears throat> centralka i jeden z sygnalizatorów. <clears throat> Ok, więc tak, uruchamiamy sygnalizator. Sygnalizator jest uruchomiony, uruchomiony. Uruchamiamy centralkę. Centralka jest uruchomiona. I teraz będziemy robili tak, że e, ja sobie zaznaczę na ja sobie zaznaczę na telefonie e, punkt docelowy z domu, żeby widzieć, ile metrów mamy. Nie będzie to w linii prostej, ponieważ ten program nie działa na tym telefonie, ale będzie można zobaczyć, jak daleko jesteśmy od, od domu. Będziemy prosili Dagmarę, żeby nam poruszała sygnalizatorem, żebyśmy mieli branie. Więc taka praca będzie dzisiaj zespołowa. Mm, ok, dobra. Czyli wchodzimy sobie w Google Map. <clears throat> Połączy nam się. Ok. Jesteśmy pod domem. Zaznaczony mam punkt <clears throat> docelowy przed domem. No i co? Ja wezmę sobie teraz do kieszeni, schowam telefon, wezmę centralkę, będę z nią szedł, przejdziemy się wzdłuż łowiska, za łowisko, no i zobaczymy, co nam pokaże centralka. Adaga będzie yy, robiła branie.
Ok, moi drodzy, przystępujemy pomału do testu. Tutaj czeka Daga. Mam sygnalizator w ręce, ona ma, znaczy mam centralkę w ręce, ona ma sygnalizator w ręce. No i ja sobie pomału po prostu będę szedł. Za każdym razem jak pomachnę ci ręką, jak dopóki będziemy się widzieli, za każdym razem po prostu rusz branie jednym płynnym ruchem, żeby doszedł sygnał. Zobaczymy, jak sygnał dochodzi, sprawdzimy i sprawdzimy sobie, e, czy dochodzi i jak daleko sięga zasięg. Ok, a my sobie spacerujemy, idziemy się przejść. <clears throat> Powiem wam, łowisko ma ponad, w tym momencie tutaj ponad trzysta metrów jest do końca, więc można sobie iść. Sąsiedzi, karteczki. Jesteśmy w tej chwili kawałek od Dagi. Jest branie. Idziemy sobie dalej. Idziemy dalej. Zobaczymy. Sprawdzimy sobie w połowie łowiska, jaką mamy odległość, bo to jest w linii prostej. Nawigacja nam poda, ile mamy marszem do celu. Idziemy po drodze. Tam na samym końcu ta mała kropeczka to jest Dagmara. Rusz! Zasięg jest, mamy spokojnie ponad sto metrów. Ledwo ją widać. Idziemy dalej. Zasuwamy sobie dalej. Przy okazji obchód łowiska, łowisko zamarznięte. Wszystkie bramki pozamykane. <clears throat> Wszystko jest zamknięte. Tu ze znajomym jeszcze rozmawiałem. Powiem wam od razu. Yy, mówi, że yy, no te wiadomo, te baterie, co ja mówiłem z Allegro, yy, bardzo dobre. Natomiast yy, petardą są jeszcze ponoć baterie z Lidla. Ok. Poprosimy, żeby ruszyła. Jest zasięg, super. Zasięg jest, jesteśmy już praktycznie na trzech czwartych łowiska. Ja już jej prawie, można powiedzieć, no ledwo ją widzę. Ale <clears throat> zasięg centralki cały czas jest. Ja wiem, że jest otwarty teren, ale chciałem sprawdzić na otwartym terenie, a później będziemy szli dookoła łowiska, czyli będziemy mieli te wszystkie drzewa, te wszystkie krzewy.
Tak jak na naturalnych warunkach nad wodą, w warunkach takich czysto wędkarskich. O, nawet nie zamarzło całe. Już wam pokazuję. Doszedłem do stanowiska numer jeden, więc ci, co znają Chwałowice, wiedzą, to jest koniec łowiska, można powiedzieć. No, rusza, jest branie elegancko. Teraz już będzie bardziej skomplikowane, ponieważ będę musiał do niej dzwonić i będę mu- musiał yy, informować ją o tym, <clears throat> żeby używała sygnałów. Za chwilkę tylko sprawdzimy jeszcze, jak to wygląda z odległością i wracamy do zabawy. Ok, moi drodzy, to ze względu na to, że nie możemy teraz wziąć, no i po prostu zobaczyć się. Daga jest na końcu drogi tam na, pod domem, ja jestem za ostatnim stanowiskiem. Tu jest, tu jest koniec łowiska. Możesz, Daga, teraz y, ruszyć?
Mogę?
Ok.
Uwaga.
No rusz. No i teraz w tym momencie nie mamy sygnału.
Aha.
Weź jeszcze raz.
Tak.
Nic. Jeszcze raz. O, odezwało się. Czyli, czyli całe łowisko odezwało się, dopiero odezwała się centralka. A weź jeszcze raz, proszę.
Już.
Jest zasięg, dobra. Yy, rozumiem, że stoisz na drodze, czy stoisz na poboczu?
Stoję przy samochodzie, tak jak stałam.
Aha, czyli jesteś schowana. Wyjdź na drogę w linii prostej, żebyś stała przy drodze, żeby to było w linii prostej, bo w tej chwili jest tak zrobione, że Daga jest nie na drodze, czyli nie w linii prostej, tylko jest jeszcze schowana za tymi drzewami, które są wzdłuż całego łowiska, bo samochód jest zaparkowany pod całym podwórkiem, czyli schowany jest za, za linią drzew.
Teraz.
I, i, tak, tak, rusz.
Już?
O, i teraz jest zasięg. No i dobra. No i idziemy sobie. Zobaczymy sobie, jak daleko sobie zajdziemy. Pójdziemy sobie do sąsiada. Zobaczymy, co się będzie działo. Możesz ruszyć?
Tak.
Sygnał jest. Czyli tak jak mówiłem, cała ta linia drzew, która była, ona zasłaniała <clears throat> nam yy, pole, ale to jest, to jest bardzo duża odległość. To jest bardzo duża odległość i yy, no i wszystkie drzewa wzdłuż całej wody, tak? Ok, jesteśmy już praktycznie u sąsiada, czyli jesteśmy jakieś pięćdziesiąt metrów za łowiskiem. Rusz teraz.
Mamy cały czas zasięg. Czyli już jesteśmy, no grubo odeszliśmy. Pójdziemy sobie dalej jeszcze kawałek. Cały czas jest, cały czas jest zasięg. Ok. Czyli jeżeli, powiem wam tak, że no jeżeli jest zasięg w, jeżeli jest zasięg w linii prostej na tak dużym odcinku, no to w, w, w linii zarośniętej również będzie. Dobrze, jesteśmy już u sąsiada. No jesteśmy bardzo daleko. Zobaczcie, nawet nie widać już, praktycznie można powiedzieć, że już łowiska nie widać. A zasięg jest cały czas i warunki też nie są sprzyjające, ponieważ jest duża wilgotność, niska przejrzystość powietrza, co nie pomaga w rozchodzeniu się sygnału. Ok. Możemy sprawdzić, Daga? Jest, jest sygnał. Wszystko elegancko jest. Czyli praktycznie można powiedzieć, że jesteśmy skrzyżowanie Norwida i Mickiewicza cztery. Ja wam później pokażę na A R Kompasie, jaka to jest odległość. Zaznaczę punkty i powiem wam docelowo, jaka to jest odległość. Doszliśmy do sąsiadki Oli, czyli już jesteśmy bardzo daleko. Jesteśmy, o, już grubo, grubo na odległości. Dobrze, Daga, możemy ruszyć?
Proszę.
Zasięg jest cały czas. Ja nie wiem, jak z tym zasięgiem jest, jakie to są odległości, ale producent przewiduje dwieście metrów dla naszego świętego spokoju. O, Daga rusza. Ale ten. Ulica nam się kończy, zaczynają nam się pola. Ulica Słowackiego się zaczyna tutaj już. Przed nami. Więc teraz tak, możemy ruszyć? Daga, możesz ruszyć?
Już? Kartka mokra już.
Kar- kartka zamokła. Mogłem żyłkę dać. Zasięg jest. Jest zasięg cały czas. Okej, dojdzie. Jesteśmy, jesteśmy na ulicy. Łatwo sobie nawet można wygooglować, jaka to jest odległość spod naszego domu. Ulica Słowackiego. Skrzyżowanie. <clears throat> Tu już dalej nic nie ma. Tylko pola są. Tam jeszcze sąsiedzi mieszkają, ale tu są same pola. Daguś, czy jeszcze możemy zrobić raz?
Próbujemy, bo kartka zamokła.
Słuchajcie, cały czas jest zasięg. Ja w tym momencie rozłączę się. Słuchajcie, moi drodzy, według tego, co pokazuje telefon, trasę pieszą, zaznaczyłem miejsce, w którym stałem pod samochodem. Tak jak mówiłem, jestem w tej chwili na... Oj, bo się wyłączyło, na ulicy Słowackiego. Ale coś tu mi się wyłączyło. No nie wiem. No możliwe, że się coś z telefonem stało. To stary telefon. Wziąłem go tylko po to, żeby ten czterysta metrów pokazało. W tym momencie zasięg. W tym momencie zasięg tego sygnalizatora pokazał czterysta i tej centralki pokazał czterysta metrów odległości od miejsca, gdzie zaznaczyłem, do miejsca, w którym się obecnie znajduję. I tak by było, powiem wam, bo to jest no grubo jesteśmy od domu, także nawet nie widać skrzyżowania, gdzie się staw kończy. Więc myślę, myślę, że no to będzie <clears throat> wystarczające odległości, jeśli chodzi o zasięg tego sygnalizatora. Tu mi bateria padła. Teraz właśnie teraz patrzę, stąd, stąd wiem, że przestał działać telefon. No ale on, tak jak mówię, on jest stary. No już nie trzyma. Słuchaj, słuchajcie, moi kochani, co jeszcze mi się nasunęło odnośnie tego, e, odnośnie takich plusów i minusów. No, sygnalizatory naprawdę działają. Myślę, że tutaj e, ponad dwieście metrów do dwustu metrów przez krzaki to jest bez żadnych problemów. Myśmy poszli za łowisko, poszliśmy na czterysta metrów w otwartym terenie i działało, a przez krzaki działało na trzysta, prawie dwieście, no dwieście sześćdziesiąt metrów. Także, bo o, Daga się schowała tam do, do rogu. Tak jak Wam pokazywałem, trzysta sześćdziesiąt pięć metrów, inny program pokazuje, ale on pokazuje po skosie i po prostu w linii prostej. Tutaj byliśmy ustawieni całkiem inaczej. Od tego punktu, który tutaj po lewej stronie jest w linii prostej do zaparkowanego samochodu, gdzie stała Dagmara, jest dokładnie czterysta metrów, co pokazał G P S w telefonie. Także spokojnie z tymi sygnalizatorami można iść jeszcze dużo, dużo dalej w otwartym terenie, jak i w terenie zabudowanym, czyli gdzieś, gdzie są drzewa, gdzie są krzewy, krzaki, spokojnie ponad dwieście sześćdziesiąt metrów mamy, więc myślę, że to jest bardzo dobry wynik jak na możliwości tego seta i ja bym tutaj, no jak dla mnie jest wystarczająco aż nadto. To, co podaje producent, to przechodzi, myślę, że spokojnie swoją wartość. Wróciłem na podwórko.
Z moimi setami. I słuchajcie, no Daga stała tutaj przy bramie, przy samochodzie. Także yy, to i tak było naprawdę bardzo fajny, bardzo fajny zasięg był, skoro tak daleko poszła i... Znaczy ja poszedłem tak daleko, a ona była schowana. Mamy udowodnione bezproblemowo czterysta metrów. Więc myślę, że no to się sprawdzi i nie będzie żadnego, żadnego problemu, jeśli chodzi o, o te sygnalizatory. Mam nadzieję, że ten materiał krótki, może nie wiadomo jak treściwy nie był, ale mam nadzieję, że no pokazał, że, że to nie są złe sygnalizatory i że jeżeli tylko komuś się podobają, to warto sobie je kupić, zrobić sobie prezent i, i po prostu ich używać. Dziękuję ślicznie za oglądanie, dziękuję za pytania. Jeżeli coś się Wam nasunie, to zapraszam serdecznie. Zapraszam też serdecznie za każdym razem do subskrypcji kanału mojego. Natomiast wszystkim tym, którzy już zasubskrybowali, dziękuję ślicznie. Liczę, że z każdą chwilą będzie nas więcej, będziemy mieli lepsze możliwości, lepszy zasięg, będzie, będzie nas coraz więcej na tych wszystkich materiałach, które postaram się dla Was robić. Dziękuję ślicznie i do zobaczenia następnym razem.